Kochani, niebawem Boże Narodzenie. Jak mówiła matka Teresa z Kalkuty, zawsze ilekroć uśmiechasz się do swojego brata i wyciągasz do niego ręce, jest Boże Narodzenie. Zawsze kiedy milkniesz, aby wysłuchać, jest Boże Narodzenie. Zawsze, ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych przez ciebie, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie. Boże Narodzenie to okazja do otwarcia się na drugiego człowieka jeszcze bardziej. To okazja do przywrócenia pokoju, narodzenia się głębokiej miłości, życzliwości, zrozumienia dla siebie, dla innych. Boże Narodzenie to sposobność do tego, by do naszego życia wnieść więcej energii dobra, światła, a także wdzięczności za wszystkie dary, jakie dostajemy, których w codziennej gonitwie nie dostrzegamy. Życzę Wam pięknego czasu wypełnionego głębokim wewnętrznym spokojem, miłością, życzliwością, radością, by wraz z pierwszą gwiazdką na niebie zaczęły się spełniać Wasze najskrytsze pragnienia. Niech ten czas będzie okazją do realnej obecności z tymi, na których Wam zależy, a także ze sobą. Niech opłatek, którym się podzielicie, wniesie więcej pokoju, wyrozumiałości, życzliwości do Waszego życia i Waszych bliskich. Niech otula Was zapach pierników, cynamonu, choinkowego drzewka, wnosząc więcej łagodnego spojrzenia na swoje niedoskonałości. Niech magia i wyjątkowość tych dni pozwoli Wam dostrzec wyjątkowość i światło w sobie. Z przestrzeni mojego serca życzę Wam tego, by Wasze Boże Narodzenie w Waszym sercu i w Waszym domu było zawsze. A mój prezent dla Was to głęboka medytacja Podaruj sobie prezent, który już znajdziecie na kanale YouTube. Nie mogę być u Was w domu i podarować prezentu osobiście. To jest mój prezent dla Was. Wszystkiego najlepszego. Urszula.